No dla mnie jest to e, możliwość sprawdzenia swoich umiejętności lotniczych przede wszystkim, możliwość zdobycia doświadczenia takiego, którego nie mogę zdobyć na innych zawodach. E, no i jakaś tam rywalizacja z innymi pilotami, tak? I e, przede wszystkim myślę taka duża satysfakcja i radość e, z latania.
A czego uczy się pan od doświadczonych pilotów?
Doświadczonych. Przede wszystkim takiego spokoju, em, e, takiego wyczucia chwili, e, podejmowania decyzji. Em, uczę się także, w szczególności od mojego pilota, a na przykład umiejętności namierzania się na punkt e, i takiego naprawdę dobrego podejścia do latania.